Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way.
Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na serwerach głównych w A F K Arenie pojawiła się już nowa podróż cudów, czyli Kraina Wygnańców. No i na tym filmie zrobimy sobie standardowo nową podróż na sto procent. Nagrody dziesięć emblematów czasu, bo postać przebudzona. Następnie ze zwykłych nagród wszystkie rodzaje emblematów, monety P O E, okruchy rdzenia żywiołów, no i dwie skrzynki, złoto doświadczenie, esencja standardowo. Także lecimy, nie ma co przedłużać, jest strasznie dużo gadania, ale jeżeli ciekawi was historia, fabuła tej gry, to polecam sobie poczytać. Sama podróż nie jest trudna, według mnie przynajmniej, więc poruszamy się po mapie Antandrą przebudzoną. No i lecimy sobie do góry, na lewo mamy trójkę przeciwników, ale wystarczy, że pokonamy jednego. Także żeby było klimatycznie, to ja sobie dodam oczywiście przebudzoną wersję Antandry, skoro dają za darmo. Zresztą całkiem ładnie się sprawuje, co będzie widoczne później. Rozmawiamy z Kazosem. Tutaj się nazywa troszkę inaczej, młody wojownik, jest to Balor. No ale mniejsza o to. Ja tutaj będę przeklikiwał standardowo, żeby nie było tak długo. Lecimy sobie jedyną drogą, którą możemy. Na lewo pokonujemy jednego z tych dwóch przeciwników, do wyboru, do koloru, którego wolicie. Tego sobie pokonajcie, nie ma absolutnie potrzeby, żeby walczyć z, z dwoma przeciwnikami. Strata czasu. Nie ma żadnych dodatkowych nagród za to, zbieramy nagrodę właśnie. Lecimy sobie jeszcze na lewo, bo tutaj jeszcze jeden przeciwnik będzie broniący nagrody. Także jemu też musimy nakopać standardowo. Podróż nie wnosi tym razem nic nowego, w sensie mechanik i tak dalej. Po prostu idziemy, walczymy. A no i w sumie tyle, troszkę szukania, troszkę gadania, troszkę klikania. Idziemy do góry. Fabularnie jest oczywiście bardzo dobrze. No i co? Lecimy sobie na prawo, rozmawiamy tutaj z Satraną. Ciekawe, że inne imiona są utrzymane, ale Kazosa nagle zamienili na Balora. Nie wiem po co. Tym bardziej, że wiele innych jeszcze zwierzoludzi się pojawi i też będą mieli normalne imiona w większości. Ale mniejsza o to, rozmawiamy z Satraną. Drugi raz rozmawiamy z Satraną tutaj.
Dobra. Tutaj na razie nie pójdziemy, bo nas cofnie. Lepiej nie drażnić zwierzę ludzi, znaczy podziemców. Pierw sobie pójdźmy tędy bokiem, bo tutaj będzie ukryta nagroda. W tym miejscu dokładnie. No i teraz idziemy tutaj, gdzie stoi Skryat. Rozmawiamy ze Skryatem. On nas odeśle, nie będzie chciał przyjąć uchodźców. Po długiej rozmowie możemy w końcu iść sobie na prawo, to miejsce. I tutaj nam pokaże, gdzie musimy kliknąć, czyli tutaj. I tutaj mamy dwa wykrzykniki. No i teraz Antandra pójdzie się bić z podziemcami. Czyli idziemy tutaj i później będzie taki ciekawy myk, że nagle będziemy biegali po mapce Satraną. Nie będzie tam żadnych walk, troszkę gadania, troszkę szukania. Ale to wszystko na bieżąco. Idziemy jeszcze tutaj pokonać przeciwnika. Później będzie niestety sporo walk. No ale i takie mapy muszą być, takie muszą być też podróże cudów. Ja wolę zdecydowanie te zagadkowe, z fajnymi zagadkami, no ale bierzemy co mamy. Gdy Antandra walczyła z podziemcami, Satrana ruszyła na pomoc starszemu Numisu, więc oczywiście musimy porozmawiać z Numisu. No i musimy go uleczyć, musimy trzy kryształki zdobyć, ale zanim to zrobimy, polecam się na chwilę cofnąć i tutaj zebrać nagrodę u góry przy Skryacie i też na dole, tutaj w tym miejscu. Od razu klikamy sobie na zieloną trawkę obok, bo tutaj jest kolejna nagroda. No i od razu mamy misję, lokalizacja klejnotu ognia duszy, szukamy. Teraz idziemy sobie tutaj, nagroda, no i drugi domek. I tutaj mamy trzeci kryształek od razu. I teraz rozmawiamy z Numisu. Jak można było się tego spodziewać, skoro mieliśmy go uleczyć. Numisu wyzdrowiał, Satrana poleciła mu spotkać się z tymczasowym starszym. Z tego co pamiętam, to będzie dosyć długa rozmowa, no ale ja przeklikam.
Dobra, teraz wracamy do przebudzonej Antandry. No i musimy po prostu walczyć z podziemcami, niszczyć wieżyczki. Tych tutaj można zostawić, to teoretycznie można ich chyba pokonać, ale to jest bez sensu, bo nic to nie da. Także możemy zniszczyć, tylko jeszcze nie teraz. Pierw musimy wpaść w pułapkę, z której bardzo łatwo zresztą Antandra wybrnie. O, tutaj pułapeczka. Ale wszystkich spali na popiół, że tak powiem. Także idziemy jeszcze tutaj, bo nagroda na nas czeka. Nagrody najważniejsze, jak zawsze. Zbieramy nagrodę. No i teraz możemy niszczyć już te strażnice podziemców. Niszczymy tutaj. Niszczymy. No i niszczymy. Musimy niszczyć, pokonywać i po prostu przedostać się przez te wszystkie pnącza tutaj. Elegancko to idzie zresztą z Antandrą. No i co? Nagroda, walka, nagroda i tak w kółko aż do skutku. Proszę bardzo. Tutaj jeszcze jedna strażnica. Jeszcze chyba ze dwie walki będą. Obie trzeba ukończyć. Bo nagrody to raz, a dwa, że misja. Mamy się rozprawić w końcu z podziemcami, prawda? Dobra, od razu można zebrać nagrodę. Tutaj w ogóle przed chwilą, nie wiem czy widzieliście, o! Widzicie? Jakiś taki błąd jakby, nie? O, tutaj jak się przesunie, to nie widać, taka ciekawostka. Chyba błąd, no ale raczej błąd, bo nie sądzę, żeby to było zamierzone. Nie byłoby w tym celu żadnego, absolutnie. Także pokonujemy ostatniego przeciwnika. Mamy wszystko ukończone. Tutaj ostatnia nagroda, zwykła. I teraz musimy wrócić do wioski, porozmawiać z Numisu. No i dadzą nam główną nagrodę. dziesięć emblematów, najważniejsze, prawda? Dużo jest tutaj fabuły, jak widać. Jeżeli ktoś lubi historię tej gry, fabułę, no to będzie naprawdę zadowolony.
No i co? Ostatnia nagroda zebrana, misji już żadnych nie ma. A teoretycznie można sobie jeszcze porozmawiać tutaj, chociaż chyba nawet nie można. Mniejsza o to. jeden na jeden, trzynaście na trzynaście, zakończ wyprawę. No i to by było na tyle. Ja wam oczywiście bardzo, ale to bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Życzę wam powodzenia, udanych losowań, samych postaci przebudzonych. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.